Wino mamy w naturze.
No.
Ja lubię tylko wino w naturze.
<laughs> A powiedz mi, tato, chciałbym, żebyś mi wymienił wszystkie gatunki Saskłaczy.
O, muszę sięgnąć do pamięci.
<laughs>
Młody Sasquatch.
Tak, inaczej zwany Saskłaczem jabłon jabłonkowym.
Jabłonkowy. Lord Sasquatch.
<laughs> Jest, to król Saskłaczy.
Sasquatch pręgowany.
Tak.
Sasquatch pasiasty.
<laughs> Sasquatch plamisty.
Sasquatch plamisty i Sasquatch leśny.
Ostatnio nowo odkryty. Sasquatch leśny.
Sasquatch leśny.
I centkowany jeszcze jest.
I pręgowany.
<laughs> Dużo, dużo ich jest. Występują przede wszystkim w sandomierskich okolicach.
W okolicach, w okolicach Sandomierza.
Widywane są. <laughs> Zapraszamy na pchli targ, który odbędzie się jutro.
Tak, jedziemy pakować do te czwórki artefakty.
Dokładnie.
Bierzemy między, z międzywojna gaśnicę
Minimax.
Minimax.
Wyłowioną magnesem.
Także wpadajcie.
I kozę, ale nie mleczną.
I kozę bierzemy.
Szamotową.
Wbijajcie na pchli targ.